Zadanie to monkey bar, liny i kołkownica. Zaczynamy od wciśnięcia grzybka. Pamiętajcie, żeby stolik znajdował się w odległości czterech metrów od raptora, a miejsce to zaznaczamy krzyżykiem na podłodze. Ruszamy, wchodzimy zewnętrzną stroną, czyli tędy, nie przechodzimy od wewnątrz. Pamiętamy, żeby zacząć ręką od pierwszego szczebla drabinki, czyli nawet jeśli jesteśmy w stanie sięgnąć za drugi, trzeci szczebel, nie robimy tego, ani tym bardziej nie skaczemy w przód do kolejnych szczebli. Po tym jak zawiśniemy, już można przechodzić co drugi, co trzeci albo co jeden szczebel. Dalej mamy liny, które pokonujemy po kolei, używając pierwszej liny, drugiej i trzeciej. Czyli tutaj nie ma możliwości omijania lin, tak jak w przypadku szczebli na drabince. Później mamy przejście z liny na kołkownicę. I tutaj bardzo ważna rzecz. Kołki powinny znaleźć się na samym brzegu, czyli tak jak tutaj jest teraz, i w dolnym rzędzie, czyli nie tu, nie w górnym rzędzie. Zaczynamy na samym brzegu. I jeszcze bardzo ważna rzecz, nie używamy filara, w sensie nie pomagamy sobie zaplatając nogi, ani nie pomagamy sobie ramionami. Przechodzimy całą długość kołkownicy do momentu, gdzie kołki znajdą się po drugiej stronie, też na samym brzegu i koło siebie. Po czym zeskakujemy, jak najszybciej biegniemy do grzybka.